Siemanko! Ja już się rozsiadłam, co oznacza, że jestem gotowa, aby mówić do Was o języku norweskim. A co dzisiaj dla Was przygotowałam? Pięć fajnych wyrażeń z czasownikiem gjøre, czyli robić. Numer jeden, moi drodzy, to å gjøre en forskjell, czyli robić różnicę. I mam dla Was fajne zdanko, które pokażę Wam, jak można użyć tego wyrażenia na przykładzie. Det gjør ingen forskjell for meg. To nie robi mi różnicy. Numer dwa na naszej liście, a w zasadzie to na mojej, to å gjøre en tjeneste, czyli robić przysługę. Zdanko. Kan du gjøre meg en tjeneste? Możesz wyświadczyć mi przysługę? Numer trzy to å gjøre et inntrykk, czyli robić wrażenie. Przykładzik. Det gjør ikke inntrykk på meg. To nie robi na mnie wrażenia. Można po norwesku robić też wyjątek, tak samo jak w języku polskim. I będzie to å gjøre et unntak. I w zdaniu może, możecie tego wyrażenia użyć następująco. Jeg kan gjøre et unntak for deg. Mogę dla Ciebie zrobić wyjątek. Na koniec wyrażenie, które osobiście mi najbardziej się podoba, czyli å gjøre sitt beste, czyli dawać z siebie wszystko, robić wszystko, co w naszej mocy. Ale, ale, uważajcie na to sitt, na ten zaimek dzierżawczy, ponieważ on będzie dostosowywał się do osoby, czyli jak jeg, to mitt, jak du, to ditt i tak dalej. I zdanie. Jeg lover å gjøre mitt beste. Obiecuję dać z siebie wszystko. Mamy wakacje, ale mam nadzieję, że nie odpuszczacie i uczycie się dalej norweskiego i, i że ten odcinek będzie dla Was przydatny. Jeśli znacie inne wyrażenia z tym czasownikiem, to klasycznie podzielcie się nimi w komentarzu. A ja żegnam się z Wami i widzimy się klasycznie za tydzień.